Dzień dobry Państwu. Dziś chciałbym zaprezentować urządzenie, które w bardzo prosty sposób ułatwia rozwijanie przewodów elektrycznych, kabli, wszelkiego typu lin czy łańcuchów ze szpul. W tym momencie widok boczny urządzenia pokazuje możliwości rozstawu samych rolek na różne wielkości szpul. Maksymalny nacisk szpuli na rolki to jest waga do tysiąc sześćset kilogramów. Urządzenie to ma takie stopnie, które powodują, że wszelkiego typu szpule wtaczane na to urządzenie nie ześlizgną się pod wpływem jakiegoś tam śniegu, wody. W tym momencie widzimy szpulę o rozmiarach osiemdziesięciu centymetrów średnicy. Tutaj studwudziestocentymetrowa szpula, przy czym powinno się rozstawić te rolki bardziej, a ja akurat tutaj na potrzeby filmu zostawiłem to w tej w pozycji, jakiej, jakiej jest. Zapraszam do zakupu rolek i odwiedzenia naszej strony internetowej. Do widzenia.